Szanowni Państwo, witam serdecznie w siedzibie Naczelnej Izby Lekarskiej na dzisiejszej konferencji. Ja nazywam się Klaudiusz Komor, pełnię funkcję wiceprezesa Naczelnej Rady Lekarskiej. Chciałbym serdecznie przywitać naszych gości, pana doktora nauk medycznych Michała Bulsę, prezesa Okręgowej Rady Lekarskiej w Szczecinie, specjalistę położnictwa i ginekologii.
Dzień dobry Państwu.
Pana profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Sebastiana Kwiatkowskiego, członka zarządu Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, członka Rady Ekspertów Naczelnej Izby Lekarskiej, również specjalistę położnictwa i ginekologii, specjalistę perinatologii.
Dzień dobry Państwu, witam.
Oraz pana profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Piotra Sieroszewskiego, prezesa Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, specjalistę położnictwa i ginekologii, specjalistę perinatologii.
Dzień dobry Państwu.
Proszę Państwa, spotykamy się nie przypadkiem w siedzibie Naczelnej Izby Lekarskiej, ponieważ my jako samorząd lekarski jesteśmy otwarci na wszystkie tematy związane z ochroną zdrowia. Nie unikamy oczywiście również tych trudnych tematów, a jak wszyscy Państwo wiedzą, w ostatnim czasie sprawa pacjentki z Nowego Targu, której przy okazji chciałbym w imieniu całego samorządu rodzinie złożyć serdeczne kondolencje. Ta sprawa podbudziła całą opinię społeczną i pojawiła się praktycznie we wszystkich mediach. Oczywiście my jako samorząd lekarski jesteśmy miejscem, gdzie takie problemy powinny się pojawiać, ale jeżeli chodzi o wiedzę fachową, naukową i procedury z zakresu specjalizacji medycyny, to tutaj oddajemy zawsze głos specjalistom, a najlepsi specjaliści w tym zakresie to oczywiście są członkowie Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, stąd w tej konferencji dzisiejszej zaprosiliśmy ich do udziału. Również nasza powołana przez pana prezesa Łukasza Jankowskiego Rada Ekspertów Naczelnej Izby Lekarskiej w tej kwestii jest gronem, które również tą opinię naukową jest w stanie Państwu przedstawić. Oddaję zatem głos panu doktorowi Michałowi Bulsie, który przekaże Państwu sytuację w zakresie samorządu lekarskiego.
Szanowni Państwo, tak jak pan prezes Komor wspomniał, w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z tragicznymi śmierciami pacjentek na oddziałach położniczych. Niestety polski system prawny nie powoduje ani nie daje refleksji po wielu latach procesu, dlaczego do tego zdarzenia doszło. Nikt nie odpowiada później, nie jest zainteresowany tymi odpowiedziami, dlaczego do tego doszło i jak wyciągnąć wnioski na przyszłość. W związku z tym Samorząd obecnej kadencji w Naczelnej Izbie Lekarskiej, ale również wszystkie izby okręgowe wybitnie apelujemy o to, aby stworzyć dobrze funkcjonujący system no fault. Jest to system, który z jednej strony zabezpiecza interesy pacjentów, z drugiej strony wyjaśnia sytuację, ale również powoduje tą trzecią, bardzo ważną zmienną, czyli powoduje, że możemy wprowadzić postępowania, które będą nas uczyły, jak postępować, jak zmieniać nasze postępowanie dla dobra pacjentek. W związku z tym, że penalizacja zawodu lekarza postępuje, chcemy wyjść naprzeciw Ministerstwu Zdrowia i przy udziale i z inicjatywy pana prezesa Łukasza Jankowskiego w Naczelnej Izbie Lekarskiej odbywają się spotkania forum, które mają wypracować jak najlepsze rozwiązania i dla pacjentów, ale również dla medyków, żebyśmy po prostu nie bali się leczyć pacjentek zgodnie z aktualną wiedzą medyczną i żebyśmy mogli po prostu być lekarzami, a nie żebyśmy czuli ten oddech prokuratora między nami a pacjentkami. To, co jest ważne, samorząd lekarski poza dochodzeniem prawdy poprzez rzeczników odpowiedzialności zawodowej również edukuje. Wszystkie izby okręgowe, a także Naczelna Izba Lekarska kładzie bardzo duży nacisk na edukację naszych członków, lekarzy, lekarzy dentystów. W związku z tym ta konferencja jest swojego rodzaju rozpoczęciem pewnej drogi. Drogi, której chcemy z jednej strony wspierać towarzystwa naukowe i na ich autorytecie opierać te szkolenia, z drugiej strony prezentować rozwiązania niezwykle ważne dla pacjentek. Dlatego w dniu dzisiejszym poprosiliśmy członka Rady Ekspertów, pana Sebastiana Kwiatkowskiego, aby przybliżył, jak to będzie wyglądało od strony Rady Ekspertów, ale również pana prezesa Sieroszewskiego, żeby przybliżył, jak postępować w najnowszych rekomendacjach Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników odnośnie przedwczesnego odpłynięcia płynu owodniowego, tematu, który ostatnio rozgrzewał opinię publiczną i musimy wspólnie zmieniać oblicze polskiej ochrony zdrowia dla dobra pacjentek. Dziękuję.
Proszę Państwa, również tytuł dzisiejszej konferencji nie jest przypadkowy, ponieważ wszystko, co robimy, robimy dla dobra naszych pacjentek, a jak wiadomo, pacjent bezpieczny jest wtedy, kiedy jest leczony przez dobrze wyszkolonego lekarza, ale również lekarza, który jest bezpieczny. I tak jak pan doktor Bulsa powiedział, kiedy sytuacja prawna dotycząca tego leczenia jest jasna, a niestety, jak Państwo wiecie, nie do końca to wszystko w tej chwili tak wygląda. Bardzo poproszę pana profesora, doktora habilitowanego nauk medycznych Sebastiana Kwiatkowskiego o komentarz ze strony Rady Ekspertów Naczelnej Izby Lekarskiej.
Proszę Państwa, Rada Ekspertów to gremium złożone z szeregu specjalności. Ja jestem położnikiem i perinatologiem. To jest specjalność, która stricte zajmuje się kobietami w ciąży i razem z Polskim Towarzystwem Ginekologów i Położników tworzymy wspólnie platformę do przygotowania merytorycznego wytycznych w tym zakresie. Rada Ekspertów skoncentruje się na kwestiach merytorycznych i dlatego bardzo ściśle współpracujemy z Polskim Towarzystwem Ginekologów i Położników, a świadczy to fakt o tym, że jestem również członkiem zarządu tego towarzystwa.
Dziękuję bardzo i proszę Państwa, również podtytuł dzisiejszej konferencji, jak Państwo widzicie, to są najnowsze wytyczne. Wytyczne w naszej działalności medycznej to jest coś, na czym my jako lekarze praktycy możemy się opierać. I te wytyczne w pewnym sensie pomagają nam podjąć trudne decyzje w sytuacjach, które tego wymagają. Dlatego bardzo poproszę pana profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Piotra Sieroszewskiego o przedstawienie tych właśnie najnowszych wytycznych dotyczących sytuacji z przedwczesnym odejściem wód płodowych.
Dziękuję bardzo.
Oddaję tutaj monitor, panie profesorze, my sobie zejdziemy na moment.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Mam przyjemność wystąpić tutaj przed Państwem i głównym celem mojego wystąpienia jest pokazanie Państwu tak naprawdę, jaka jest merytoryczna strona tego problemu, tego, który się skończył ostatnio tragicznie w Nowym Targu i który wypływa co pewien czas, ponieważ ten problem istnieje i będzie istniał, a my sobie z nim staramy dać radę jak najlepiej, aby pomagać naszym pacjentkom, tak jak to panowie prezesi wcześniej powiedzieli. Przedstawię krótko na podstawie wytycznych stronę medyczną problemu, żebyście Państwo zrozumieli, o co chodzi. Problem jest związany z przedwczesnym odpływaniem płynu owodniowego. Mówimy tu tylko o tej pierwszej połowie ciąży, czyli wówczas, kiedy mamy jeszcze kwalifikację mówiącą o tym, iż jest to poronienie, <clears throat> ponieważ to postępowanie jest wówczas specyficzne. Powstały rekomendacje. Widzimy, że jest to problem duży, że powinien on być bardzo skrupulatnie uregulowany i w związku z tym nasze towarzystwo jako towarzystwo naukowe wydało także w tym zakresie rekomendacje. Nadmienię, że tych rekomendacji jest znacznie więcej, ponieważ specjalizacja jest bardzo szeroka i problemów jest bardzo dużo. My dwaj tutaj występujemy także jako współautorzy, jak Państwo widzicie, tychże właśnie rekomendacji. Przechodząc do rzeczy, to przedwczesne odpłynięcie płynu owodniowego, czyli w środkowym trymestrze, występuje z częstością około 1,5%, jeżeli chodzi o wszystkie ciąże. Jeżeli sobie przeliczymy to na ponad 300 tysięcy ciąż, które w tej chwili mamy rocznie w Polsce, oznacza to, iż około 5 tysięcy kobiet będzie dotkniętych tym problemem, a jest to moment, kiedy płód jest jeszcze niezdolny do przeżycia poza organizmem matki. Mamy bardzo wiele czynników ryzyka i przyczyn, które mogą do tego prowadzić, w tym także przyczyny jatrogenne, czyli po zabiegach wewnątrzmacicznych, ale główne grupy, ja nie będę Państwa tutaj tym zanudzał, to jest oczywiście dostępne w każdej chwili po tymże spotkaniu. Główne grupy opierają się zarówno na cechach demograficznych matki, ryzyku socjoekonomicznym, ryzyku medycznym, Ryzyku towarzyszącym w danej konkretnej ciąży. No to ciężko z uwagi na ograniczony czas omawiać. Generalnie jest to bardzo złożony problem, który właśnie skutkuje w ostatecznym efekcie odpłynięciem płynu owodniowego i zagrażającym poronieniem. I musi to być oczywiście niestety związane z powikłaniami. Samo w sobie odpłynięcie płynu owodniowego tak wcześnie jest poważnym powikłaniem i tego rodzaju sytuacja może być przyczyną, dla której musimy rozważać, czy nie występuje zagrożenie zdrowia i życia dla ciężarnej i płodu. Podstawowym problemem jest, iż płyn owodniowy z reguły odpływa w dużej bardzo mierze, jak Państwo widzicie, w ponad połowie przypadków w wyniku zakażenia bakteryjnego bardzo różnymi szczepami bakterii. Za każdym razem może to być inny szczep bakterii, wiele z nich jest bardzo złośliwych i może powodować tak zwany piorunujący przebieg zakażenia, a więc stan, w którym kobieta może umrzeć w ciągu no nie tylko godzin, ale nawet minut. W związku z tym zawsze należy się liczyć z rozwojem poronienia septycznego. Taka infekcja wewnątrzmaciczna to wówczas jest wskazanie do usunięcia źródła zakażenia, czyli po prostu do zakończenia ciąży, ponieważ jeżeli nie będziemy działać, to no tak jak się to niestety czasami wydarza, może to prowadzić do posocznicy i wstrząsu septycznego, jakkolwiek może on wystąpić także niezależnie od szybkości działania, bo tak jak wcześniej wspomniałem, są takie złośliwe szczepy bakterii, na które po pierwsze nie ma lekarstwa, a po drugie działają tak szybko, iż nawet najlepiej zorganizowane zespoły medyczne nie są w stanie wyleczyć pacjenta, bo to także dotyczy wielu pacjentów innych, nie tylko kobiet w ciąży, właśnie z tejże posocznicy. I tutaj jaka to jest częstość tej posocznicy, czy zwanej popularnie sepsą? Otóż jak Państwo widzicie, to jest niecały procent, także tak naprawdę bardzo niby wydaje się, że to jest niewiele i tu zgon występuje raz na 1000 przypadków, a więc znakomitą większość tego typu zakażeń jesteśmy w stanie wyleczyć i udaje nam się to, ponieważ no, statystyka mówi, iż na szczęście tych zgonów jest bardzo mało, ale jednak one czasami występują. Mamy w rekomendacjach pokazane, jak należy dokładnie postępować, taki można powiedzieć instrukcja bardzo dokładna, jakie badania należy wykonać, aby wykryć stan zapalny, aby sprawdzić, czy nie wpływa on na organizm matki, czy jej układ krzepnięcia prawidłowo pracuje, jakie są ogólne parametry życiowe. Jeżeli widzimy, iż rozwija się zakażenie, taka pacjentka powinna być przeniesiona do miejsca, gdzie jest możliwe ciągłe monitorowanie jej funkcji życiowych. To jest taki żargon medyczny, ale chodzi o tętno, natlenienie krwi, pracę serca i temperaturę ciała. I oczywiście powinna być natychmiast włączona bardzo szerokowidmowa antybiotykoterapia wyłącznie w podaniu dożylnym, bo tylko tak działa bardzo skutecznie. Są schematy opracowane zarówno przez Instytut Leków, jak i przez nasze towarzystwo, które mają za zadanie pokryć właściwie wszystkie możliwe szczepy bakterii, aby to dobrze działało. Jeżeli mimo wszystko widzimy, iż stan zapalny narasta i kobieta jest zagrożona, tą ciążę należy natychmiast zakończyć, nie oglądając się na żadne inne, można powiedzieć, zastanowienia. Przy czym z reguły jest to po prostu indukcja poronienia. Cięcie cesarskie nadmieniam, bo ono jest w tej chwili uważane za panaceum na wszystko, wykonujemy tylko ze wskazań, wtedy kiedy ono jest potrzebne, aby ciążę szybko zakończyć, bo nie ma tutaj żadnych tak naprawdę korzyści dla płodu, to działamy cały czas dla dobra matki. Jeżeli pomimo to, bo tak może być, narastają objawy posocznicy, wówczas należy usunąć także macicę. Pamiętajmy, mówimy o młodej kobiecie, niejednokrotnie w pierwszej ciąży. Te decyzje są trudne, ale muszą być szybko podjęte, bo w tym momencie ratujemy życie człowieka. Dopuszczalne jest postępowanie zachowawcze. Mamy liczne prace, ja nie będę tego teraz cytował, bo nie mamy na to miejsca, które mówią, iż w 20% postępowanie wyczekujące, czyli odpływa płyn owodniowy, my podajemy antybiotyki, nic się nie dzieje, czyli kobieta jest zdrowa, te wszystkie badania, które pokazywałem, są prawidłowe. Wiemy, iż w 20% może udać się doczekać do momentu, kiedy płód, czyli dziecko, będzie miało szansę przeżycia poza ustrojem matki, czyli po prostu do tego 27 czy 8 przynajmniej tygodnia ciąży. No, to są trudne wybory. Musicie Państwo pamiętać, że my jesteśmy jedynymi lekarzami, którzy tak naprawdę leczą dwoje ludzi, matkę i dziecko. I my musimy zawsze o tym pamiętać, że musimy ratować dwójkę ludzi, a nie tylko myśleć wyłącznie czy o płodzie, czy o matce. Także jeżeli istnieją dobre wyniki badań, jeżeli istnieją ku temu warunki, aby kontynuować ciążę, to zawsze może być rozważone, ale to powinno być omówione właśnie z kobietą. Tym bardziej, że powinna ona mieć także wytłumaczone, iż taka postawa wyczekująca, chociaż jest dopuszczalna, to niesie za sobą istotne ryzyko dla jej zdrowia i życia, a rokowanie dla płodu jest zawsze poważne, bo czy to będzie zakażenie wewnątrzowodniowe, czy to, iż to jest skrajne wcześniactwo, kiedy nie ma szansy przeżycia, czy też to, że jeżeli płynie płyn owodniowy i go nie ma w jamie macicy, to nie rozwiną się prawidłowo płuca i tak może to się wszystko skończyć w końcu źle. A więc te wszystkie informacje powinny być nie w takim tempie ekspresowym jak na konferencji prasowej, ale w sposób wyczerpujący przedstawiony kobiecie ciężarnej i jakby tak, aby ta decyzja była podjęta świadomie. Co bardzo istotne, o czym należy pamiętać, bo my nie tylko medykalizujemy, należy zapewniać wsparcie psychologiczne. To jest zresztą w rozporządzeniu ministra i wszystkie oddziały położnicze, które zajmują się pacjentkami ciężarnymi, powinny mieć dostęp psychologa dla kobiet. Oczywiście ten dostęp jest dla kobiet, no tak jest w przypadku naszej kliniki, ale myślę, że w większości w tej chwili szpitali w Polsce też tak jest. Ponadto no, pacjentki są hospitalizowane w takiej sali, gdzie nie mają do czynienia z ciężarnymi czy też pacjentkami, które urodziły dzieci, aby nie pogłębiać tego właśnie wstrząsu psychicznego wynikającego no, z tej tragedii, którą one same przeżywają, tracąc ciążę.
A więc podsumowując, postępowanie bardzo zindywidualizowane. Pamiętajmy, iż jest to potencjalne ryzyko zagrożenia zdrowia i życia matki, ale na szczęście nie u wszystkich. Ta bakteriemia rozwija się u niecałego procenta ciężarnych, czyli posocznica, czyli ostatecznie sepsa może występować raz na 1000 przypadków zakażenia wewnątrzowodniowego. Tym niemniej zawsze musimy o tym pamiętać, iż rokowanie dla płodu jest skrajnie niekorzystne i o tym matka musi być szczegółowo poinformowana. Ponieważ no jest to temat, jak Państwo widzicie, złożony, przedstawiony w tej chwili przeze mnie w bardzo takim ekspresowym i można powiedzieć prostym sposobie, który nie odpowiada tak naprawdę komplikacji całego problemu, postanowiliśmy wydać rekomendacje, które są taką instrukcją, rekomendacją wytyczną postępowania dla wszystkich naszych kolegów na wszystkich porodówkach w całym kraju. Bardzo dziękuję za wysłuchanie.
Bardzo dziękujemy panu profesorowi za takie sprawne i krótkie przedstawienie tego zawiłego tematu. A więc te wytyczne są już dostępne na stronie internetowej towarzystwa, będą również dostępne przez stronę internetową Naczelnej Izby Lekarskiej i w ten sposób mamy nadzieję, że już takie sytuacje, kiedy lekarze będą się zastanawiać i nie będą pewni, jak postąpić w danej sytuacji, no, nie będą po prostu występować. Otwieram część pytań dla Państwa. Proszę bardzo, kto z Państwa chciałby zadać pytanie naszym ekspertom?
A czy jest szansa, żebyśmy już tak przy mikrofonie i przy kamerze, tak?
Tak, oczywiście, jeżeli nie będzie teraz pytań takich ogólnych, to przejdziemy tutaj do tej części kuluarowej, gdzie Państwo będziecie mogli czy dopytać ekspertów, czy zrobić krótkie wywiady, ale być może jest jakieś pytanie takie ogólne, to bym prosił teraz.
Chyba że ktoś jeszcze z Państwa chce, to ten.
Ja mam pytanie, co nowego wprowadzają te wytyczne, które teraz zostały opracowane? Czego brakowało w tych poprzednich?
Pan profesor Sieroszewski, tak?
Tak, to znaczy mogę powiedzieć w ten sposób. Po pierwsze, zawsze nowe rekomendacje są podsumowaniem aktualnej wiedzy, która się bardzo szybko zmienia, ponieważ wiedza medyczna ewoluuje w tej chwili zdecydowanie szybciej niż to było w czasach poprzednich i to, czego się uczymy na studiach, czy tego, co nawet się uczymy wiedzy specjalistycznej, czyli zdobywając specjalizację, niejednokrotnie już nie odpowiada współczesnym standardom, a więc tu pokazujemy lekarzom, w jaki sposób oni powinni działać w rekomendacjach, aby to było zgodne z tym najnowszą wiedzą. Po drugie, są pewnym kompendium. Jeżeli mamy istotny jakiś problem, to wówczas wspomniany specjalista nie musi się zastanawiać nad tym, jak do tego podejść, tylko ma konkretne wytyczne, według których postępuje i to bardzo usprawnia, można powiedzieć, postępowanie medyczne i daje dużo lepsze wyniki leczenia. Nie tylko w tym akurat konkretnym wypadku.
Poprzednie, jeżeli mogę uzupełnić, poprzednie rekomendacje, które zawierały przedwczesne odpływanie płynu owodniowego, były zawarte w tak zwanych rekomendacjach porodu przedwczesnego. Ta wiedza się rozrasta, badań jest coraz więcej, stąd też wyodrębniliśmy specjalnie dla tego przypadku klinicznego i dlatego stworzone zostały osobne rekomendacje.
Rozumiem, że Pani by chciała jeszcze dopytać, tak?
No, chciałam jeszcze dopytać o to, że te rekomendacje co prawda były w obszerniejszym dokumencie, ale jednak były, więc właściwie co nie zadziałało, że dochodzi cały czas do takich przypadków?
Ja bym nie chciał w tej chwili wyciągać daleko idących wniosków co do poszczególnych indywidualnych sytuacji, bo co do akurat tego konkretnego przypadku w Nowym Targu my nie wiemy tak naprawdę precyzyjnie, co tam się stało, nie mamy dostępu do dokumentacji medycznej, nie rozmawialiśmy z personelem szpitala, nie wiemy tak naprawdę, jaka tam była przyczyna tego tragicznego zdarzenia, bo oczywiście, jeżeli to był błąd medyczny, czyli lekarski, no to mamy sprawnie funkcjonujący wymiar sprawiedliwości, który powinien się tym zająć i winni powinni zostać ukarani. Ale mogło też tak być, że doszło do na przykład zakażenia piorunującego, które tutaj wspomniałem, gdzie człowiek umiera w ciągu 40 minut i przy najlepszych nawet chęciach, no nie jesteśmy niestety wszechmocni, nie jesteśmy w stanie uratować. Także ja bym z ostatecznymi wnioskami poczekał, dopóki biegli się nie wypowiedzą i sąd tego nie osądzi. Tak jak to było w poprzednich przypadkach.
No, niestety, proszę Państwa, zdarzają się błędy w leczeniu. Lekarze też popełniają błędy i po to mamy w samorządzie lekarskim pion odpowiedzialności zawodowej, żeby po prostu z takich błędów wyciągać odpowiednie konsekwencje. Natomiast to, o co apelujemy od samego początku, to przede wszystkim nie wydawanie wyroków przed dokładnym zbadaniem sprawy i nie uogólnianiem tej sytuacji, że to jest powszechne i tak się dzieje ogólnie, no bo tak jak mówię, pojedyncze błędy się zdarzają i my sobie z tego zdajemy sprawę.
Ja jeszcze, jeżeli mogę, to żeby Państwo mieli jasność, to nie jest tak, że to jest szczęśliwy zbieg okoliczności, że one teraz są przez nas prezentowane. Praca nad tymi rekomendacjami trwała ponad 1,5 roku, bo zaktualizowanie tej wiedzy to wymaga, nie mówiąc o tym, że poszczególni eksperci wnosili swoje uwagi i dlatego te konsultacje trwały długo.
Czyli to nie jest taka reakcja na tą sytuację, tylko te prace były znacznie wcześniej.
Nie. Nie.
Tak, to jest... Proszę.
Ja tylko dodam, że sam proces tworzenia rekomendacji, może trzeba to krótko wyjaśnić. My się nie opieramy na tym, co my uważamy, tak jak to było w dawnych czasach, tylko w tej chwili jest tak zwana evidence-based medicine, czyli my się opieramy na medycynie opartej na faktach, które są Z kolei oparte na badaniach podwójnie zaślepionych, tak zwanych randomizowanych, na wytycznych wielu towarzystw międzynarodowych i my jakby z tego wyciągamy to, co jest najistotniejsze, oczywiście opierając się na naszej samej wiedzy, którą posiadamy fachowej, ale to nie jest, no nazwijmy to krótko, nasze widzimisię, tylko jest to bardzo złożony proces, który musi dość długo trwać. Ta pierwsza wersja rekomendacji powstała w sierpniu zeszłego roku.
Tak.
Jeszcze ostatnie pytanie, bo Ministerstwo Zdrowia również zleciło,
Powołało zespół nawet do tego celu.
powołało zespół, który opracowuje takie rekomendacje. Czy będziemy mieli dwa niezależne dokumenty? Jak to?
Jeżeli Państwo prześledzicie nazwiska, które tworzyły te rekomendacje, to są dokładnie ci sami ludzie, którzy są współautorami i obecnie stanowią zespół pana ministra.
Czyli one raczej nie powinny się różnić, te rekomendacje.
Nie, ja może nawet dodam, istnieje takie rozporządzenie, czy też artykuł, nawet pamiętam jego numer, numer 17, który mówi, iż wiedzę i umiejętności w danym zakresie medycyny określają towarzystwa naukowe. To jest w Polsce prawnie określone. W związku z czym, no, ponieważ my oczywiście wypełniamy kryterium towarzystwa naukowego, my tworzymy standardy, rekomendacje, certyfikacje, a jakby no, urząd państwowy, którym jest ministerstwo, się na tym opiera, no bo przecież ministerstwo też samo w sobie nie wie, co się w danej dziedzinie dzieje. Fachowo w tym sensie.
Rzeczą, którą warto podkreślić, to też zauważmy, że to towarzystwo naukowe właśnie powinno zajmować się tym, żeby jak najlepiej analizować całość materiału, czyli publikacje, tak jak Państwo profesorowie wspominali, i od tego nie powinien być rząd. Rząd powinien stworzyć takie warunki do funkcjonowania towarzystw naukowych, takie warunki też pomocy w finansowaniu, jeżeli dane towarzystwo jest szczególne dla systemu opieki zdrowotnej, żeby ułatwiać pracę tym towarzystwom. Powinniśmy w tą stronę iść, a nie powoływać na potrzebę danego przypadku, danej sytuacji medialnej zespół i mówić, że rozwiązujemy problem. Tak jak tutaj Państwo profesorowie wspomnieli, to nie jest tak, że lekarze, towarzystwa naukowe siedzą i nagle pojawi się temat medialny i zaczynamy reagować. Tylko żeby stworzyć dobry dokument, który będzie jednoznaczny, który będzie dawał jasne wytyczne, potrzebny jest niestety czas.
Tak, czy jeszcze proszę, proszę.
Znaczy, no ale <laughs> no, niemniej będziemy mieli dwa dokumenty.
Nie, nie wiadomo.
Tego nie wiemy, dlatego że to jest decyzja pana ministra, jak do tego podejdzie. Wydaje mi się, że najbardziej rzeczową byłoby, jak coś, jeżeli eksperci tego zespołu będą mieli uwagi, no to w jakiejś formie to uzgodnić. Też pamiętajmy, że wytyczne jest dużo łatwiej zaktualizować niż rozporządzenie ministra zdrowia, więc tutaj kontakt Ministerstwa Zdrowia z towarzystwem, z samorządem lekarskim byłby jak najbardziej wskazany.
Ja mogę dodać od razu, no jest to wiadomość nieoficjalna, ale warto o niej powiedzieć, iż Tenże zespół, w którego skład wchodzą właśnie także nasi koledzy, między innymi współautorzy tychże szerokich rekomendacji, no jest z nami w kontakcie i tak naprawdę będziemy się wspólnie, można powiedzieć, naradzać, jak ta ostateczna forma ma wyglądać. Także to na pewno będzie uzgodnione, tutaj środowisko jest jednolite, tu nie ma jakichś, nie wiem, odrębnych zdań.
Ja chyba spodziewając się Pani pytania, dzisiaj z jednym z kolegów rozmawiałem, tak, i proszę mi wierzyć, że dostaliśmy zapewnienie, że zespół będzie opierał się, to zresztą koledzy podpisali się pod tymi rekomendacjami, na tych rekomendacjach.
Tym bardziej istotne jest to, że już dziś z tych wytycznych mogą korzystać lekarze praktycy. Nie muszą czekać do momentu, aż ten zespół przyjmie je lub poprawi. Mogą już od dnia dzisiejszego, jak tylko sobie wejdą na stronę Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, zobaczyć, jak w danej sytuacji najlepiej postąpić. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zadać takie ogólne pytanie? Jeżeli nie widzę, to dziękuję. Zapraszam tutaj do kuluarów. Myślę, że nasi eksperci zostaną jeszcze z Państwem chwilę i odpowiedzą na wszystkie dodatkowe pytania. A ja serdecznie dziękuję i do widzenia.